Szanowni Państwo, po czwartkowej sesji Rady Miejskiej złożyłem projekt uchwały o likwidacji, o rozwiązaniu Straży Miejskiej w Bełchatowie. Jak Państwo pamiętacie, pod projektem oprócz mnie podpisała się jeszcze dwójka radnych, Mateusz Broncel z PiSu i Ireneusz Kępa z Komitetu Marioli Czechowskiej. Już następnego dnia, niespełna dwadzieścia cztery godziny po tym, panowie zostali, obaj radni, zostali, mówiąc w cudzysłowie, zaproszeni do Urzędu Miasta. Tutaj sporządzono im oświadczenie, pod którym się podpisali, oświadczenie o wycofaniu swojego poparcia dla projektu uchwały o likwidacji Straży Miejskiej, czym unicestwiono ten proces legislacyjny. Sama uchwała miała być przyczynem do tego, żeby rozpocząć dyskusję o dalszym funkcjonowaniu Straży Miejskiej. Miały być opinie merytoryczne prezydenta miasta, komendanta wojewódzkiego policji. Można było również przeprowadzić konsultacje społeczne, żeby sprawdzić, czy ten projekt ma szansę na poparcie społeczne. Co więcej, mieliśmy sytuację, w której mogliśmy rozpocząć bardzo poważną debatę po dwudziestu siedmiu latach funkcjonowania Straży Miejskiej w Bełchatowie, co, co dalej z tą instytucją i czy ona ma sens i rację bytu. Niestety e, okazało się, że zareagowano w tej sprawie bardzo nerwowo. E, czego władza się wystraszyła? Otóż władza wystraszyła się tego, że Marcin Rzepecki przygotował projekt uchwały. Przeprowadziłem w tym zakresie szerokie konsultacje z radnymi, no i okazało się, że mam dwunastu radnych, którzy są gotowi na to, żeby poprzeć ten projekt uchwały. Ale władza nie wystraszyła się tylko tego projektu uchwały, bo dzisiaj już tak naprawdę nie mówimy o tym, czy Straż Miejska powinna być w Bełchatowie, czy nie, tylko doszło do sytuacji, w której dwóch radnych, którzy jasno w dniu składania tego dokumentu mówili o swoich poglądach. Mateusz Broncel mówił jasno, byłbym hipokrytą, gdybym nie poparł tego, tego projektu uchwały. Mówił o tym, że przecież cztery lata temu wspólnie z, z Michałem Wyczachowskim zbierali podpisy pod referendum o likwidacji Straży Miejskiej, więc ich poglądy w tej sprawie są znane. Jakich argumentów musiała użyć władza do tego, żeby tych dwójkę młodych radnych, nowych radnych, żeby złamać im kręgosłupy, żeby tak naprawdę doszło do sytuacji, że oni niestety wypadną z dyskursu publicznego, że doszło do sytuacji, w której panowie nie tyle, że zostali prawdopodobnie, bo ja tego nie wiem, przymuszeni do zmiany swoich poglądów, jakich argumentów musiano użyć, żeby ci ludzie wycofali się z tego postulatu, tak naprawdę narażając się na śmieszność. Wszyscy myśleli o tym, że dzisiaj będę atakował Mateusza Broncela i Ireneusza Kępę. Przeciwnie, chciałbym stanąć w ich obronie. Wierzę, że argumenty, których użyto do tego, by przekonać ich do podpisania tego oświadczenia. Panowie wyszli ze swoich zakładów pracy, zostali zaproszeni do Urzędu Miasta, podpisali ten dokument. Nigdy wcześniej przed podpisaniem tego dokumentu nie kontaktowali się ze sobą. Sprawa nabiera zupełnie innego kształtu. To już nie chodzi o to, czy Straż Miejska w Bełchatowie ma zostać, czy nie. Chodzi o to, Kto i w jaki sposób wpływa na proces legislacyjny. Dzisiaj tak naprawdę domagam się od przewodniczącego Rady Miejskiej Piotra Wysockiego reakcji w tej sprawie. Chcę wiedzieć, jak, w jaki sposób doszło do podpisania tego dokumentu, kto go przygotował, w jaki sposób. Proszę Państwa, sprawa jest o tyle poważna, że od momentu, kiedy podpisaliśmy się pod tym projektem uchwały, rozpoczęliśmy proces legislacyjny. Od tego momentu radny, który podejmuje jakiekolwiek decyzje związane z tą uchwałą, jest traktowany jako funkcjonariusz publiczny. Jeżeli pod wpływem groźby, jakiejkolwiek groźby, doszło do zmiany decyzji obu radnych, wówczas wyczerpuje się znamiona artykułu dwieście czterdzieści cztery Kodeksu Karnego, który mówi jasno o tym, że kto pod wpływem groźby wpływa na decyzję funkcjonariusza publicznego, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Jeżeli wyjaśnienia przewodniczącego Rady i wyjaśnienia obu radnych rzucą jakikolwiek cień na to, że ktokolwiek zmusił ich do tego groźbą, ich oświadczenie woli zostało złożone pod wpływem błędu czy groźby, to oświadczenie jest nieważne, a z drugiej strony jest to powód do tego, by zawiadomić prokuraturę w Bełchatowie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w trybie artykułu dwieście czterdzieści cztery Kodeksu Karnego.
Ja zapytam tak, e, bo podpisało się pod tym e, projektem e, trzech radnych, tak?
Tak jest.
E, Nie szukał pan poparcia wśród e, swojej grupy radnych?
Idea tego, żeby podpisali się ludzie z innych ugrupowań, była prosta. Nie chcieliśmy nadać temu projektowi wymiaru wyłącznie politycznego czy jednej formacji. Okazuje się, że zwolennicy likwidacji są w wielu ugrupowaniach. My zebraliśmy i mieliśmy pewność, że mamy po swojej stronie dwunastu radnych. Nigdy nie szedłbym z tym projektem, gdybym nie był tego pewien. Władza się wystraszyła czegoś innego. Oni się wystraszyli, że jak mamy te dwanaście głosów do likwidacji Straży Miejskiej, to możemy dzisiaj dokonać również zmiany układu w Radzie Miejskiej. Dzisiaj koalicja y, trzeszczy i wszyscy wiemy o tym od dawna. Y, Grupa ludzi, którzy zdecydowali się na zawarcie tej koalicji, uzgadnia wszystkie sprawy między sobą, nie licząc się właśnie z takimi radnymi jak Broncel czy Kępa. My dzisiaj sięgnęliśmy po ich poparcie, sięgnęliśmy po to, żeby pokazać, że projekt zyskuje poparcie szerokiej grupy, szerokiej grupy politycznej i stąd nie chcieliśmy temu nadawać tylko wyłącznie jednego charakteru. Dzisiaj procedowanie tej uchwały zostało unicestwione, nie ma to już dalej sensu, bo jeżeli ta dwójka radnych, która jasno sprecyzowała swój pogląd pod uchwałą, wycofała się z tego, no to co możemy mówić o tych, którzy są w koalicji, a chcieli z nami głosować? No przecież tego nie zrobią, to jest jasne.
Mówi Pan o prokuraturze. Czy istnieje e, prawdopodobieństwo, że zostanie złożony stosowny mm, e, dokument do prokuratury? Trafi? E, Jest na to...
Dzisiaj Włodzimierz Kuliński, szef klubu Koalicji Obywatelskiej, będzie próbował się skomunikować z Piotrem Wysockim, żeby ustalić z nim spotkanie. Chcemy, oczekujemy tych wyjaśnień. Pani redaktor, jeżeli jest tak, że jeszcze w piątek rano rozmawiam z Mateuszem Broncelem i nie mówi mi niczego, że zamierza się z czegokolwiek wycofać, co więcej, mówi o tym, że No, czy nie powinniśmy zawiadomić prokuratury, bo na jednym z portali nam grożono i tak dalej. Mówię, Mateusz, spokojnie, idźmy dalej, rozpoczynamy dyskusję, nie wiem jak to się skończy, rozmawiajmy. Ale jeżeli tego samego dnia obaj panowie, przecież to jest pani redaktor sprawdzalne, obaj panowie pracują w jednej z dużych firm w Bełchatowie, gdzie trzeba, żeby wyjść z tej firmy, trzeba poinformować pracodawcę. Obaj wychodzą, nie kontaktują się ze sobą, trafiają do Rady Miejskiej, podpisują jeden i ten sam dokument. Żaden z nich tego dokumentu nie przygotował. Ktoś im go dał. Jakie były powody, jakie motywacje, dlaczego chcemy, nie chcemy rozmawiać o Straży Miejskiej? Dzisiaj mówimy o tym, że każdy z tych projektów uchwały, każdy z takich projektów może zostać w ten sposób zniszczony. Przypominam, że to jest inicjatywa radnych. Całe sesje toczą się wokół tego, że debatujemy wyłącznie o tym, co daje nam Urząd Miasta, co daje nam pani prezydent. Nikt nie toczy debat wokół tego, co chcą radni. Kiedy pojawiła się taka inicjatywa? Pierwsza ponad podziałami. Przypominam, że pierwsza z takich inicjatyw od wielu lat w ogóle. I została wyrzucona do śmieci. Nawet nikt nie chce nad nią dyskutować.
Ale rozważacie tą prokuraturę?
Jak najbardziej.
Dobra, ale skąd jest taka pewność, że y, oni tego nie, czy, czy te dwóch radnych nie sporządziło tego pisma? Skąd macie taką pewność?
Ponieważ kiedy Mateusz Broncel wyjeżdżał na spotkanie do Urzędu Miasta, nie miał żadnego zamiaru i żadnej motywacji do tego, by rezygnować z poparcia tej uchwały. Niczego takiego nie mówił. Ja oczywiście mogę zrozumieć wszystko, ale panie redaktor, jeżeli człowiek, który cztery lata temu zbierał podpisy pod likwidacją Straży Miejskiej, chciał referendum w Bełchatowie, wyszedł przed waszymi kamerami w czwartek i powiedział, że byłby hipokrytą, gdyby nie poparł tego projektu. Jestem zwolennikiem rozwiązania Straży Miejskiej w Bełchatowie, mówił Broncel przed waszymi kamerami. No co się stało dwanaście godzin później, tak? Czy, czy, czy piętnaście godzin później? No nie jesteśmy dziećmi, no wiemy, wiemy chyba, że, że musiało dojść do, do bardzo silnych argumentów i argumentów najwyższej wagi, że panowie, panowie zrezygnowali.